Przyjechaliśmy do Galerii Milaneo i się tu dzieje, nie Pedro?
No, dużo ludzi jest.
My zaraz lecimy na Primark, bo chcemy zobaczyć, co tam słychać w tym Primarku. Ale muszę wam powiedzieć, że to jest Galeria Milaneo i jest naprawdę bardzo fajna. Takie bluzy. Pedro, którą bluzę chcesz?
No to szale.
<laughs> Tą szarą. O, jakie spodnie. Takie sobie w sumie. O, ale tu są buty. Czekaj, muszę zobaczyć. Patrz, fajne, nie? trzydzieści osiem. dwadzieścia dziewięć. dziesięć euro to te.
Ale brzydkie.
Takie buty dziesięć euro. Ale te tutaj jest cena dwadzieścia dziewięć. Chociaż nie, Angebot. Cen euro.
Mama, kup te. Pasują przy mnie.
Tylko na rower.
Ale weźmiemy rower, słuchajcie. Nie kupimy butów, weźmiemy rower. Jest po trzydzieści euro. Tu jest taki z futerkiem. Też fajny. O Jezu, a ten jest taki plastikowy. Cały plastikowy. Ten też fajny. Zobaczcie te. O, jakie sznurówki. Wow. No pra-, prawdziwy wypas. Ten sklep się nazywa Garaże. No proszę. Ale sznurówki się świecą, nie? Zobaczcie, jaka bielizna ładna. Intimissimi. Super. Ale bielizna super ładna. Michael Kors, proszę, zegareczki. Jaka cena tutaj? dwieście dziewiętnaście euro. Tutaj te kosztują po trzysta pięćdziesiąt euro.
A tutaj jest Emporio Armani, Seiko, Tissot. Tissot to już droższe. Dla ciebie Tissot.
To jest mój ulubiony.
Twój ulubiony, dokładnie.
<laughs>
I tu jeszcze jest Michael Kors, biżuteria. Też fajna. Ale u mnie w outlecie jest zdecydowanie taniej. Także jak kupować to do outletu, do Metzingen. No i słuchajcie, jesteśmy w galerii, ale niestety musimy najpierw iść zjeść, jak zawsze zresztą. Także lecimy i kupimy coś do jedzenia, a potem idziemy dalej. Swarovski. Oczywiście Azja, Bum. Tam lecimy zjeść coś. I nie ma kolejki, o dziwo. I zobaczcie, co tutaj, Pedro, przyniosłeś nam.
Coś fajnego, fast food, Azja Hung.
Dokładnie. I słuchajcie, tutaj jest moje. Moje oczywiście, moje oczywiście z sajgonkami, a Pedro sobie wziął z kaczką, nie?
Kaczki.
Z kaczką. I pod spodem jest makaron. I tutaj też. A dla dzieci, no po prostu nie może być inaczej. McDonald's. Zobaczcie, jaka ładna sukienusia. Ile kosztuje ta sukienka? czternaście euro. To ładna. Nie? Fajna ta sukienka. <clears throat> No tak, ale mi się podoba zielona. Zielona jest fajna. Ja po prostu lubię zieleń. Ta jest czarna też. To jest dresik. To znaczy jogging hose za dziewięć euro. W różnych kolorach. Żółty, fioletowy, czarny. Tutaj bluza też za dziewięć euro. A mi się podoba, o, zielony kolor. Nawet ładny. Tutaj jest za siedem euro taka bluza. W różnych kolorach też. Taki beż nawet ładny. No, siedem euro. No i zobaczcie, takie kufajki. trzydzieści euro. Taka dziwna. Koszuleczki. O, buciki. dwanaście euro. To jest cena. dwanaście euro. Torebusie. sześć euro. Zobaczcie, jaka gama kolorów po prostu. <laughs> Same pastelowe kolory.
I tylko sześć euro. I tam też. Same kolory pastelowe. A tu jakaś zielona torba. Takie wielkie, duże. Ile to kosztuje? czternaście euro. I tu zobaczcie, kosztuje siedem euro. Nawet takie ładne. Różne kolory. Proszę, tutaj też za siedem euro. Push-up. Ale one mają tutaj bardzo wypchane. Tutaj są za pięć euro. Tam za cztery. Za cztery euro. O, i tutaj. Takie dresiki fajne. Brązowe. I taki jeden sobie wzięłam. I spodnie. Prawda, wolałabym w kolorze zieleni, ale nie ma. Tylko jest brąz. Słuchajcie, tutaj mamy nasze zakupy z Primarka. I już wychodzimy, bo nas wyrzucili, nie Pedro?
No, już jest koniec.
Także zamykają Primark i koniec, prawda?
No prawda, tutaj jest Niemiec zawsze e, o ósmej.
W sobotę zamykają. A w tygodniu do godziny dwudziestej chyba, nie?
No.
Tu jeszcze dzieci się bawią, ale już jest koniec. Teraz słuchajcie, idziemy jeszcze kupić sobie na do widzenia bubble tea. Chcesz?
Coś dobrego, no, tak.
Coś dobrego. Wypijemy i zmykamy do domu. No i słuchajcie, bubble tea nie udało się kupić, nie Paulo? Bo niestety już zamknięte i już nikt nam nie sprzedał, mimo to, że sprzedawali. Ale to są Niemcy i tutaj każdy szybko się spieszy, żeby wrócić do domu. Także bubble tea ekstremal.
Nie udało się kupić, no i zrobiliśmy, będziemy zrobić coś lepszego w domu.
<laughs> My już jesteśmy na parkingu i wyruszamy do domu. Także mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Króciutki z Galerii Milaneo, a my już wsiadamy i odjeżdżamy.
Dzisiaj się z Wami podzielę, co takiego żeśmy kupili w Primarku. Czy, czy coś fajnego, czy też nie. No ale zobaczcie sami. Najpierw pokażę, co dla Paula. Więc Paulo dostanie takie spodnie. O, dżinsy. Proszę bardzo. I te dżinsy kosztowały dwanaście euro, czyli pięćdziesiąt złotych. Paulo dostał jeszcze bluzę. Taką sobie bluzę, słuchajcie. O, wybrał. Tutaj z takim motywem. Widzicie? Z takim motywem. I ile ta bluza kosztowała? Już Wam mówię. Bluza kosztowała dwadzieścia euro. No to jest dziewięćdziesiąt złotych. Ale to jeszcze nie wszystko, bo Paulo nie spoczął na bluzie i na spodniach, tylko jeszcze sobie coś wybrał. A mianowicie taką koszulkę. O, taką koszuleczkę. I słuchajcie, koszulka <laughs> jest mega wielka i po prostu jak przymierzył w domu, to, to sam powiedział: mama, kiedy ja dorosnę do tej bluzki? Także koszulka jest bardzo duża. To jest M K na dziale dla dorosłych tak naprawdę, ale Naruto, a on chciał koniecznie Naruto. Słuchajcie, koszulka mi się podoba. Bardzo fajny motyw. Także no jest wielka, ale być może wielką będzie nosił. No i teraz przejdziemy do Kasi. O, oczywiście Katarzynka musiała coś dostać. I zobaczcie, jaki słodki sweterek. Słodki taki w gwiazdeczki. I oczywiście kolory, takie cukierkowe, pastelowe kolory. I wiecie, ile ten sweterek kosztował? Sweterek kosztował czternaście euro, czyli sześćdziesiąt złotych. No i wiecie co? No ciekawa jestem, bo on ma domieszkę wełny. No i jestem ciekawa, czy Katarzynka nie będzie, nie będzie jęczeć, że wełna ją gryzie. No mam nadzieję, że nie. Co jeszcze Kasia dostała? Co tam jeszcze Kasia dostała? Katarzynka dostała jeszcze taką bluzę. O, taka bluza z kapturem. I ta bluza, słuchajcie, kosztowała siedem euro, trzydzieści złotych. Powiem Wam, że fajna. W środku ma taki, takie milusie, także jest cieplutka. Bardzo fajna bluza. No i oczywiście kolorowa, bo Kasia lubi kolorowo. No więc szara, taka szaro-jasna, Z zielonym i różowym. Także wszystko, co Katarzynka lubi. No i teraz oczywiście mamunia. <laughs> Co ja sobie kupiłam? Wiecie co, chorowałam długo na taki dresik. Chciałam w sumie jasny, albo jasny w sensie krem lub biel, albo chciałam w kolorze zieleni, bo zielony też mi się podobał i były też zielone, natomiast nie było w ogóle rozmiaru, wszystko było X S lub S, a ja niestety potrzebuję M. No i słuchajcie, kupiłam sobie w kolorze brązu, takiego jasnego brązu i to jest ten dresik. Taki dresik. I słuchajcie, oczywiście spodnie i bluza oddzielnie, więc spodnie kosztują dwanaście euro. dwanaście euro spodnie i bluza dwanaście euro też. No i fajny taki, zobaczcie tutaj rękawki takie przyszyte. Ta bluza jest dość krótka, ale zawsze można pod koszulkę ubrać, pod spód <laughs> i nie będzie nic wystawać. Ma kaptur, także też fajnie. Ale zaraz Wam powiem, no i od środka też jest taka milusia, więc dość ciepła. No i na takie wyjście szybkie do sklepu się nadaje. No ale słuchajcie, też sobie kupiłam jeszcze jedną bluzę <laughs> i zieloną. Co prawda nie taki intensywny zielony, jak ja lubię, to jest taki jasny, jasna taka zieleń. Z kieszeniami, taka a la kangurka. No i ona też jest fajna, bo jak wieczorem zimniej, to taką bluzę można szybko sobie zarzucić, kaptur na głowę i wszędzie jest cieplutko. Także taka bluza. Ile ta bluza kosztowała? Bluza kosztowała, słuchajcie, nie wiem ile. <laughs> Ile ta bluza kosztowała? Ta bluza, słuchajcie, kosztowała dziewięć euro. Także dziewięć euro taka bluza. No i fajnie. No i słuchajcie, to by było na tyle. Także takie zakupy żeśmy poczynili. Husbando niestety sobie nic nie kupił w Primarku. A to dlatego, że czasu zabrakło. Bo jak żeśmy chodzili z działu damskiego na dział dziecięcy i później jeszcze Paulo wybierał, to husbando Nie zdążył. Ale husband się nie martwi, bo on lubi innego rodzaju sklepy i do tych sklepów też pojedziemy. Moi drodzy, pokazałam Wam nasze zakupy. Możecie sobie sami ocenić, czy Wam się podoba, czy nie. Nie będę tutaj przymierzała dresiku, ale oczywiście zobaczycie mnie w nim na pewno, bo przy okazji kręcenia jakiegoś filmiku z pewnością w nim się pokażę. Także czekajcie na jakiś odcineczek. A teraz słuchajcie, ja już się z Wami żegnam i oczywiście zachęcam do łapki w górę, zostawcie komentarz i, i koniecznie przyjdźcie na następny filmik. Cześć!